Witam, moi drodzy państwo. <laughs> Witam z tej strony Master Su piętnaście, oczywiście, a w zasadzie to piętnaście powinienem powiedzieć, przepraszam bardzo. I witam z powrotem, kurwa, jestem tu, jestem tu. Znowu e, żoliboskie tereny, tutaj, żoliboskie lasy, no dobra, no trochę dalej niż Żoliborz, bo Żoliborz nie ma zbyt wiele terenów z- zagrokulty, zagrokulturyzowanych, że tak to ujmę. Więc ten, ale no jesteśmy, kurwa, na terenach mi znajomych nareszcie po tym miesiącu wróciłem, kurwa, wróciłem. O, kamerzysto z wody, dziękuję bardzo. Co tam mamy? Coke and water! Simon, give me a Coke and water! B- bardzo dobrze. Kto tam oglądał tego mema, to pozdrawiam. Państwo zdrowie. Oh. O kurwa, jakie dobre. O kurwa. Dobra. Ludziska, no. Cieszę się, że znowu mogę z państwem tutaj być, obcować, ym, nagrywać, cholera jasna. Długie i mroczne były moje dni rozłąki z państwem. Widziałem, że Andrzej wiernie wstawił te sześćdziesiąt kurwa filmów z M W dwa tysiące dziewiętnaście. Elegancko. Nikt oczywiście tego nie obejrzał, nie dziwię się ani trochę. Nie no, tak szczerze to i tak, przy niektórych to dziwnie, bo tak przy niektórych, yy, przy większości filmów to były takie wyświetlenia typu tam dwadzieścia, trzydzieści wyświetleń, no pięćdziesiąt, a było kilka takich, widziałem, nie wiem po czym to, yy, jaka zależność w tym była, że było sporo tych wyświetleń, że na przykład dwieście albo coś takiego. Ciekawe, ciekawe. No tak czy inaczej, yy, to nie ma, nie ma wielkiego znaczenia, no bo ja dobrze wiedziałem, że te filmy, no takie są, wiecie, no nie chcę powiedzieć, że na odpierdol, ale może są trochę na odpierdol, w sensie robiłem je, taką, taką miałem wewnętrzną potrzebę tego nagrania bez komentarza i wrzucenia, nie? Ale no wyszło jak wyszło, także nie martwta się, już wracamy do serii z Far Cry trzy, kurwa mać. Będziemy nagrywać dalej Far Cry cztery, znaczy trzy, kurwa, ale cztery też będziemy i nawet fifth będziemy nagrywać z Andrzejem w koopie, kurwa, będzie zajebiście.
I no, miesiąc bez internetu, czy mi dobrze zrobił, czy źle? No kurwa, ciężko powiedzieć. Nie powiem, że było e, trudno wytrzymać bez samego internetu. Ja nigdy nie byłem jakimś takim człowiekiem, który potrzebuje na przykład internetu w telefonie, czy, czy coś w tym rodzaju. E, lubię oczywiście, no przede wszystkim YouTube, bo jak ja spędzam czas w internecie, to dziewięćdziesiąt procent to jest oglądanie YouTube'a, a dziesięć procent to jest y, oglądanie w Google grafika zdjęć kapitana Price'a albo broni palnej, no nie? I to jest całe moje korzystanie z internetu tak naprawdę. Ewentualnie e, wpisanie w e, Google'a, e, co tam dzisiaj odpierdoliło Activision Blizzard, no nie? Jaką manianę. I to tak naprawdę tyle. Więc y, po prostu ciężko mi było tak naprawdę bez, bez YouTube'a przede wszystkim wytrwać. Bez oglądania i bez wstawiania. Ale już jestem z powrotem, odnajduję się z powrotem w tej rzeczywistości na nowo. No i jest wpyte, kurwa mać, jest wpyte ogółem. Yy, mam nadzieję, że tam yy, nie zrobiły się z was martwe suby, że już tam yy, nie będziecie yy, stronić od yy, twórczości tutaj. Yy, pozdrawiam bardzo serdecznie yy, pana Mao, który obejrzał, jak napisał, wszystkie, wszystkie możliwe odcinki z tego M W dwa tysiące dziewiętnaście, kurwa szacun, bo nawet mi by się nie chciało tego wszystkiego obejrzeć. Także ten, szacun w chuj. No i kurde, ogłoszenia parafialne, czyli tak, kontynuujemy serię z Far Cry'a trzy. W międzyczasie pojawi się bardzo krótka seria z tajemniczej gry, nie będę zdradzał tutaj z jakiej, nie będę zdradzał z jakiej, ale będzie to doznanie infrastrukturalno-duchowe. Nie będzie to żaden F P S, nie będzie to w zasadzie yy, specjalnie nawet gra pod gameplay czy zręcznościówka, będzie to tak zwany walking simulator, no nie? Symulator chodzenia i zwiedzania. Tyle o tej grze wiem, ja też wiem bardzo mało. Także gra jest krótka, acz podobno na temat i zauroczyła mnie swoim y, artyzmem właśnie y, infrastrukturalnym. Więc ja lubię takie gry, w, które, w których się zwiedza. Już kiedyś jedną taką nagra- nagrałem na kanał, się Abzu nazywała. Bardzo fajna gra. Y, no i to będzie coś w tym rodzaju. Tak, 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 y, przynajmniej słyszałem, tak widziałem. No. Do tego będzie jeszcze nawet druga tajemnicza gra, y, którą zamierzam nagrywać. Może nawet nie w formie serii, bo to nie jest taka gra, żeby grać od punktu A do punktu B. Ta gra nie ma historii, nie ma kampanii. To jest po prostu tak, żeby, żeby coś było. No nie? Tak o, przy okazji.
To będzie idealna gierka, żeby od czasu do czasu wstawić i pogadać yy, na niej o czymś po prostu. To będzie taka gra dla wyluzowania się. W zasadzie nie wiem, może nawet zrobię tak, że będzie to gra czysto mm, pod filmiki informacyjne. Zobaczymy. Ale na pewno nie wpłynie to na y, schemat wstawiania Far Cry'a trzy. No będę teraz leciał ostro, teraz będę dużo napierdalał w te gry komputerowe, bo miesiąc nie napierdalałem. E, pobrałem sobie ostatnio, kurwa, na komputer dziesięć gier dodatkowo, a już wcześniej e, miałem zainstalowane chyba z pięć czy coś. Ja zawsze miałem tak, że w rotacji musiało być pięć zainstalowanych gier. Jak instalowałem szóstą, to jakąś inną wypierdalałem. Albo robiłem tak, że tą szóstą instaluję, przechodzę ją i od razu ją wywalam z dysku, no nie? A teraz jakoś tak sobie zaeksperymentowałem i mam tak, że chyba teraz mam na dysku na kompie z osiemnaście gier, no nie? Więc ten. Ale będę robił tak, że przejdę jedną, wypierdalam ją, przejdę drugą, wypierdalam ją i tak o. Tak po prostu mam. Nie lubię, jak mam tego za dużo, że tak powiem, bo mam wrażenie, że to się tak, no mój komp zaśmieca tym. Jak jakąś grę przejdę, wiem, że teraz przez najbliższy miesiąc, dwa nie będę grał, to wypierdalam z dysku po prostu. <clears throat> Oprócz oczywiście y, takich gier, które zawsze na moim dysku są, czyli Battlefield cztery, y, M W dwa, y, O G jest zazwyczaj na moim dysku. Y, I y, jeszcze Insurgency Sandstorm na pewno jest cały czas, ja tej gry nie odinstaluję, bo cały czas mi się chce w nią grać. I Left four Dead dwa, to też jest taka gra, ona waży kurwa prawie że nic, no nie, a cały czas gram, bo dopóki nie przejdziemy kurwa po pięć razy wszystkich map z Andrzejem i tam y, z resztą ekipy, yy, czy to customowych, czy to zwykłych, no to, to, to ta gra się nie nudzi, ona jest po prostu zbyt zajebista, to jest y, mistrzostwo świata kooperacyjne to Left four Dead dwa. Więc y, możecie się przygotować, że będą gdzieś w przyszłości, nie wiem jeszcze konkretnie kiedy, y, filmiki z Left four Deada na takiej samej kanwie jak do tej pory. Ostatnio to pod moją nieobecność Andrzej wrzucił jeszcze filmik z y, obrony Helmowego Jaru właśnie w Left four Dead dwa. To zajebista opcja była. I tak. No i tak naprawdę tyle. Y, dodam jeszcze, że w chwili, gdy za jakiś tydzień, nie wiem, może za dwa, e, maksymalnie biorę się już za e, filmik o Bloodborne, ten złożony, więc y, tak, kiedy on powstanie, nie mam kurwa pojęcia. Będzie trzeba zbierać masę tego loru. Ja to wszystko muszę sobie posortować i ułożyć z Nekrońcem. Kto wie, czy ja w ogóle do niego na chatę nie zajadę, nie będziemy wspólnie przechodzić tego Bloodborne'a, bo on ma P S cztery. No teoretycznie niby można by było robić tak, on mi też mówił, że mógłby mi po prostu dać PlayStation cztery i ja bym se to tam w domu przechodził czy nagrywał, ale kurwa...
Chyba nie, u mnie telewizor jest zazwyczaj zajęty, więc e, zresztą ja nie mam takiej maniery grać na, te, na telewizorze. Teraz już od lat tego nie robię, odkąd y, ten odstawiłem PlayStation trzy. Bo mam dobrego kompa, kurwa, od dwa tysiące dwudziestego. No niby mógłbym podwieźć do monitora, no zobaczymy, ale pewnie u niego będzie to robione, no nie? Także tak. Także tak, historia o Bloodborne będzie, w granicy dwóch tygodni się za to biorę. No i tak ono to, to, to jest wszystko. Myślę, że dziś jeszcze nie, ale jutro y, zostanie wstawiony kolejny odcinek, czwarty, po miesięcznej przerwie z Far Cry'a trzy i będziemy lecieć dalej. A kiedy się pojawi ta gra zagadka? Kurwa, nie mam pojęcia, tak szczerze. Może też jutro, a może za parę dni, ale niedługo. Y, to może też sprzedam, kto już został do końca tego materiału, takiego e, przydatnego newsa. Na Epic Games jest teraz Deus Ex Mankind Divided za darmo, więc możecie sobie pobrać. Ten, jak to było na polskim? Bunt ludzkości? Nie, ludzkość podzielona, czy coś takiego? Rozłam ludzkości. O, chyba rozłam ludzkości, ten Deus Ex. Ten drugi jakby z tych nowych. Więc ten. Przypisałem sobie do, do, do biblioteki, ale nie wiem, czy będę w to grał. Te Deus Exy to nie były chyba nigdy takie gry pode mnie. Ale zobaczymy. Dobra, moi drodzy, dzięki, dzięki, że byliście, dzięki, że jesteście cały czas, że nie, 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 nie wyruszyliście sobie gdzieś tutaj pod moją nieobecność, że jesteście cały czas i że czekaliście tak wiernie. Dziękuję Państwu serdecznie i wracamy do obiegu, wracamy do starego trybu. Także tak. No, to Master Su piętnaście do Państwa szprechał i, i tak, i widzimy się na materiałach. Trzymajcie się, do zobaczyska. Ja sobie jeszcze coconut water popiję, no nie? E, siema, e, cześć, e, pozdrawiam.